Jesteśmy świetni w produkowaniu dzisiaj ludzi komputerów, czyli wrzuca się komuś dane, a on podaje odpowiedź, ale trochę gorsi w kształtowaniu człowieka zdolnego do wchodzenia w zdrowe relacje z innymi, do niekrzywdzenia siebie, szanowania swojej godności i godności innych. I to jest istota sprawy. I do tego no, w tym kontekście nie można patrzeć tylko na sprawy ekonomiczne, nie można patrzeć na poprawność polityczną, bo oczywiście ci, którzy mają jakiś swój interes, w, który przeciwstawia się tym wartościom, to będą podejmować larum, gdy będziemy próbowali wprowadzać właśnie takie środki, które do tego celu doprowadzą. Kiedy będziemy mówić, że zarobek nie jest tu najważniejszy, że bogactwo to nie są tylko pieniądze, to nie są dobra materialne, tylko przede wszystkim dobro człowieka. I teraz taki przeskok robiąc do starożytności, jeżeli spojrzymy na Platona, właśnie Arystotelesa, Sokratesa, co dla nich było najważniejsze? Nie była najważniejsza wiedza, tylko cnota. Ale jeżeli ludzie nie będą cnotliwi, no to w tym momencie wszystko się zawali. Bo dbając o swój interes, no co, tam trochę oszukam, to co to szkodzi, prawda? Jak tu stchórzę, ale jakoś tam uda mi się uniknąć. No i potem przychodzimy do sklepu i kupujemy śmietanę, a tam mąka w środku, prawda? Kupujemy masło, a tam ileś procent margaryna.